We wrześniu tego roku wprowadziliśmy na polski rynek nowe urządzenie Iqos Iluma z innymi wkładami do podgrzewania. Podjęliśmy też decyzję, aby te wkłady bardzo skomplikowane i bardzo nowatorskie zaczęły być produkowane w Polsce, w Krakowie. Wartość inwestycji przewidywana jest na ponad miliard złotych. Maszyny zaczną być instalowane jeszcze w tym roku. Pierwsze paczki powinny zejść w pierwszym, drugim kwartale przyszłego roku. Rynek papierosów w Polsce o dziwo rośnie. Wolumeny branży rosną z roku na rok. Philip Morris jest liderem, jeśli chodzi o sprzedaż papierosów, natomiast uważamy, że miejsce papierosów jest w muzeum. Od kiedy nauka i nasze badania pokazały, że istnieje alternatywa o wiele mniej szkodliwa niż papierosy, no nie ma żadnego pytania, dlaczego papierosy dalej muszą być na rynku. W Philipie Morrisie jesteśmy przekonani, że tutaj nie ma wątpliwości, czy papierosy znikną, jest tylko pytanie, kiedy. Według naszych szacunków stanie się to za dziesięć piętnaście lat. Do tego potrzebne są porządne, dobre produkty, przebadane i właśnie takie wprowadzamy na rynek. Potrzebna jest edukacja wśród konsumentów, ale też wola regulatorów, żeby patrzyli bardziej w przyszłość niż w przeszłość. Fabryka w Krakowie Philipa Morrisa jest jedną z największych fabryk papierosowych na całym świecie. Tego rodzaju produkcja jest naszym debiutem w Polsce. Jest to najnowsza technologia i bardzo się cieszymy, bo to jest początek wielkiej transformacji także zakładów produkcyjnych w Krakowie.